Czyli, że mam 2 metry, tak? Okej. To o co chodzi z tym przesłuchaniem?
Ile zarabiasz?
Nie zarabiam.
Czy filmy dla dorosłych ściągasz, czy oglądasz online?
Oglądam.
Co jest na samym końcu internetów?
Internet.
No dobra, ile razy 7?
2.
Najdroższa rzecz, jaką ukradłeś?
Złoto.
Czy wypychałeś sobie kiedyś majty?
Oczywiście, że nie.
A w ogóle to bokserki czy slipy?
Tak.
Ile najdłużej się nie myłeś?
Nigdy się nie myłem.
Jaka jest najgorsza piosenka na świecie?
Najgorsza.
Czy zrobiłeś sobie kiedyś nagie foty?
Nie.
Jaka część ciebie jest najbrzydsza?
Ja.
Wolałbyś walczyć z jedną kaczką wielkości konia, czy z setką koni wielkości kaczek?
Z wilkiem.
Co mógłbyś reklamować za darmo?
Jogurt.
Jak poradzić sobie z kacem?
Kac.
Chodzisz w domu na golasa?
Tak.
Prawą czy lewą ręką?
Jedną.
Kogo nie lubisz?
Ciebie. <laughs>
Co mówisz, gdy się wkurzasz?
Nic nie mówię.
Trumna czy urna?
Urna.
Trollowanie czy hating?
Trollowanie.
Jaki jest najgłupszy sport świata?
Głupi taki sport, nie?
Najdziwniejsza rzecz, za którą dostałeś kasę.
Za antenę samochodową.
Z kim chciałbyś pojechać na 2 tygodnie pod namiot?
Z Alfem.
Najdziwniejsza miejscówa, w której uprawiałeś seks.
<clears throat> Księżyc.
Twoja ulubiona plotka o tobie to?
Ciacho.
Czy całowałeś się kiedyś z facetem?
Nie.
Gdybyś nie robił tego, co robisz, to co byś robił?
Byłbym ślusarzem.
Jak się pisze mężczyzna?
Mężczyzna.
Twoja strona startowa to?
To.